Witajcie, kochane skorpiony, w waszym horoskopie na miesiąc lipiec dwa tysiące dziewiętnastego roku. Już sobie zobaczymy, z jakimi energiami ogólnymi będziecie mieli do czynienia. Runa Algis, runa Perthro i pusta runa. Wow! Piękne energie. I jeszcze Gebo na dole. Jakaś miłość, jakiś romans, jakieś karmiczne relacje, karmiczne związki, karmiczne miłości. Być może nawet karmiczna lekcja. Zobaczymy jeszcze, co tutaj mogę. Tak, ewidentnie tak. Um, to może być coś, co dotyczy Was z karmy rodu, a z linii Waszego ojca. Mhm. To mogą być, to może być z jednej strony coś związane z finansami, ale z drugiej strony z pożądaniem. Jakieś umowy tutaj do jeszcze przepracowania u Was, przynajmniej co niektórych. Um, ale zobaczymy sobie jeszcze, o czym może mówić ta Gebo tutaj. Szczególnie, no właśnie, o pożądaniu. A. Aha. Czyli, kochani moi, ewidentnie jakieś lekcje karmiczne tutaj dla Was w związkach, w miłości, w relacjach są przewidziane na lipiec. Ale macie też runę szczęścia, runę powodzenia, więc warto by było zagrać tutaj w totolotka, kochani moi, ewidentnie, bo jest tutaj runa Perthro. Mamy też runę Mannaz, która mówi o rozwoju, o wznoszeniu się o punkt wyżej. Macie szansę dostać awans albo się o niego upomnieć. Macie szansę negocjować jakieś umowy finansowe. Też gdzieś jest to tutaj e, dla Was wpisane. Macie szansę e, jakby dokonać takiej e, retrospektywy i przyjrzeć się Waszym relacjom, Waszym związkom. Gdzieś tu was, u Was e, jakby te energie obracają się właśnie w tym, że będziecie się zastanawiać, czy jesteście w dobrym miejscu, czy to miejsce, w którym się pokazaliście, jest dla Was e, tym, które powinno być, czy e, Wasze relacje są takie, jak powinny być, czy ludzie, którzy Was otaczają, są tymi ludźmi, którzy powinni przy Was być. Ewidentnie się tutaj to e, pokazuje. Ale z drugiej strony, tak jak mówię, to jest często małżeństwo, to jest związek zalegalizowany. To jest też negocjowanie różnych rzeczy. Pamiętajcie tutaj, że macie wsparcie energii wyższych. Pamiętajcie o tym, że um, już za chwilę jakbyście byli w takim Jak gracie w grę nieraz, są takie checkpoints, czyli jak nie przejdziecie tego, to nie możecie iść dalej, tak? Ja mam wrażenie, że u Was w lipcu tak trochę będzie, że to jest taki punkt dla Was, który może zdecydować, w którą stronę możecie pójść. Mamy pustą runę i albo nastawicie się pozytywnie, otworzycie się na te pozytywne zmiany, na te pozytywne relacje, na miłość, która jest w Was, na szczęście, które jest w Was, na radość, która jest w Was i na tej zasadzie będziecie mm, przyjmować do Waszego życia wszystko to, co do niego płynie, albo skupicie się na negatywach i tutaj też wtedy e, więcej będzie tych rzeczy negatywnych. Ja Wam życzę, żebyście jednak um, czasami chłodnym okiem też spojrzeli na te relacje, chłodnym okiem dokonali tej oceny, co się Wam przyda, czego nie chcecie, kogo tutaj chcielibyście odciąć, zrobić porządek, posprzątać, bo też tutaj um, to się pokazuje. Więc ja Wam tego spokoju życzę, tego zaglądnięcia w siebie i tej ciszy, tego czasu takiego tylko dla Was, gdzie Wy łączycie się z Waszym najwyższym ja i dokonacie rozpoznania wszystkiego tego, co tutaj się pokazuje. Ale żeby nie było tak e, właśnie górnolotnie i duchowo, to tutaj też uważam, że powinniście zagrać w totolotka, albo przede wszystkim nasłuchiwać, bo coś ważnego też w tym miesiącu możecie usłyszeć. Coś może do Was dotrzeć, może jakieś niespodzianki los dla Was ma i warto by było się na tym um, także skupić, otworzyć się po prostu na nie, tak? Zobaczymy, na czym nie warto się skupić, co Wam się nie uda. Popatrzcie, tutaj mamy powtórnie e, te runy, o których mówiliśmy wcześniej. Mam runę pustą, mam runę Gebo i mam runę Mannas, czyli um, skupienie się na tej miłości jakby w, w... Ja mam wrażenie, że wy tutaj z jednej strony chcecie coś zakończyć, a z drugiej strony chcielibyście, żeby coś się otwarło. I jakby przy tej runie Hagal mam też... Mnie, tutaj chodzi mi o to, że nie uda wam się pozamykać wszystkiego tak, jakbyście chcieli. To nie jest na tej zasadzie. Tutaj są jeszcze rzeczy do przemyślenia. Są rzeczy do pokonania. I ja mam wrażenie, że um, Hmm. Trochę tak, jakbyście musieli odpuścić. Trochę tak, jakbyście musieli e, tutaj pozwolić losowi dokonać tych zmian. Pozwolić, by te zmiany, które niesie wam los, się dokonały, bo one pozwolą wam wejść krok wyżej. Pozwólcie na to. Pozwólcie na to i jakby skupcie się na tym, bo mm, nie mówcie, że oczekuję tego, tego, tego i tego. Otwieram się na miłość, otwieram się na szczęście, otwieram się na dobrobyt. A nie, a nie, nie należy mówić, otwieram się na to, że dostanę, wygram dziesięć tysięcy. Na przykład, tak? Czyli jakby, bo tutaj zamykacie sobie drogę. Otwieram się na tyle i tyle lub więcej. Po to, żeby zostawić sobie otwartą drogę. I tutaj jakby um, nie działajcie w miłości na siłę. Pozwólcie, żeby to los zdecydował, bo ten los i tak zadecyduje za was i nie jesteście w stanie nic wymusić. Niestety nie jesteście w stanie nic wymusić. Co wam się uda? Co wam się jeszcze tutaj uda? Zobaczymy. Się zastanawiam, czy my patrzyliśmy, co się uda, czy się nie uda. Zobaczymy teraz, co się wam uda. Tak czy siak. Czasami jak tak skupiam się na tym, co chcę do was powiedzieć, po prostu gdzieś reszta umyka. A co wam się uda? Planowanie. Dla niektórych ciąża. Mam wrażenie, że w końcu się zmobilizujecie do czegoś i pozakończacie wiele spraw. Są rzeczy, które gdzieś tam wiszą na was. Są rzeczy, które gdzieś tam um, jakby od dłuższego czasu um, domagają się waszej uwagi, a wy gdzieś tutaj to zostawialiście, gdzieś tutaj e, odpuszczaliście to, gdzieś tutaj lekceważyliście być może te, umo- te rzeczy do wykonania. E, być może było tak, że coś już ciągło się od jakiegoś czasu, coś ciągło się od dłuższego, dłuższego, być może rok, być może więcej. Gdzieś tutaj cały czas to się pokazywało, ale jednak nie mieliście okazji, czasu albo możliwości, żeby to zrobić. I teraz mam wrażenie, podokańczacie tutaj te rzeczy i to dam wam stabilizację, uzdrowienie. Um, skupcie się na tym. Planujcie waszą przyszłość, planujcie, co będziecie robić za rok, za dwa. Um, to nie muszą być konkretne plany, ale właśnie za rok będę w szczęśliwym związku, za rok będę szczęśliwa, za rok będę miała, mm, albo na przykład będę szczęśliwa, będę w szczęśliwym związku, będę miała obfitość wszystkiego, czego zapragnę, tak?
Dlatego, że Ingwaz taka jest. Nie bójcie się marzyć, dlatego że to, co tutaj wymarzycie sobie, być może już zacznie się realizować w świecie rzeczywistym dzięki runie Uruz. Runa Uruz tutaj właśnie na tym, e, na tym etapie ona może Wam pokazać realizm Waszego życia. Czyli jeżeli Wy chcecie wcielać Wasze marzenia w życie, bo to jest to, co Wam się uda. Jeżeli Wy chcecie skupić się na pewnych sytuacjach, jeżeli chcecie, żeby te sytuacje zaczęły się tutaj realizować w tej chwili, w tu i teraz, to mam wrażenie, że jest to jak najbardziej możliwe. Zaplanujcie wszystko dokładnie, podokończajcie wszystko to, co dokończenia wymaga, nawet jeżeli to wymaga od Was wysiłku, i wtedy uda Wam się zrealizować wszystko, co sobie zamierzycie. Da Wam to stabilizację, da Wam to siłę, da Wam to witalność, da Wam to wigor, da Wam to silne, mocne stanięcie na nogach. Da Wam to realizm. Więc jak najbardziej jest to tutaj um, dla Was na ten miesiąc. Zobaczymy sobie jeszcze, jaka jest rada od run. Rada od run dla Was na ten miesiąc. Słuchaj swojej intuicji. Oczyść to, co oczyszczenia wymaga, zwłaszcza związek. Bardzo tutaj uczuciowe to czytanie dla Was, bardzo oparte o miłości, o związku, o tego typu rzeczach. Jak najbardziej tak. Um, zastanów się, jaka jest relacja między Tobą a Twoją mamą. Bardzo możliwe zresztą tutaj też jakby zainteresuj się mm, swoją kobiecością. Przepracuj to też sobie. E, Pozwól sobie na to, by tą kobietą być. Zadbaj o siebie. E, Zresztą wy, skorpiony, jesteście zawsze piękne, takie prawdziwie kobiece i z takim dużym seksapilem. Mm, lub uwielbiam patrzeć na kobiety skorpiony. One są zawsze takie eleganckie i takie, um, takie naprawdę silnie e, kobiece. Ale tutaj właśnie rada, skup się na tym. Z drugiej strony mam tutaj relację matka-dziecko, więc też jakby możecie zwrócić na to uwagę, żeby to przepracować. Czy nie warto się na tym skupić, czy nie warto tutaj tego um, też coś w tej kwestii zrobić. Z drugiej strony um, powinniście gdzieś wyjechać też w lipcu. Runy Wam radzą, żeby um, otworzyć się z jednej strony na tą relację i oczyścić ten związek, ale um, mam wrażenie, że tutaj też u Was, kochani, ten wyjazd wiele by zdziałał. Ten wyjazd um, Tak, ten wyjazd byłby spełnieniem waszych marzeń. Pokazałby wam nową perspektywę, otworzył na nowe możliwości. Em, być może też na jakiś romans dla osób samotnych. Mm, więc weźcie po prostu, jeżeli jesteście samotni, to po prostu wyjedźcie sami. Jeśli jesteście w związku, weźcie partnera za rękę i gdzieś w lipcu się wybierzcie, choćby nawet na weekend, bo ten weekend dla was będzie bardzo oczyszczający, ale też przyniesie wam wiele tutaj pozytywnych zmian. Ja zobaczę teraz z Mądrości Królestw, kto jest waszym sprzymierzeńcem lub kto jest dla was wyzwaniem. Mądra kobieta z Krainy Czarów. Oj, uwielbiam tą kartę. Pokazała się w pozycji wyzwania. E, uczciwość i kompromis, ale zaraz wam przeczytam. Zobaczcie, jaka cudna jest ta kobieta. Mądra kobieta z Krainy Czarów sprawia, że myśli, słowa i uczynki przepełnione są uczciwością. Daje do zrozumienia, że o ile pozostajesz szczery i dotrzymujesz słowa, to ona nieustannie cię chroni, troszczy się o ciebie. Kiedy e, pojawia się jako twój sprzymierzeniec, sygnalizuje czas, kiedy warto być uczciwym, co daje rezultaty wspanialsze niż się spodziewasz. Ucieszysz się, że pozostaniesz wierny swojej drodze. Mądra kobieta z Krainy Czarów przypomina ci, że sprzeniewierzenie się samemu sobie nie jest dobrym rozwiązaniem. Przede wszystkim bądź wierny sobie. Chociaż może się wydawać, że przecież taką postawę coś, że przez taką postawę coś straciłeś, to przecież nigdy nie możesz utracić tego, co tak naprawdę do ciebie nie należało. Kiedy mądra kobieta z Krainy Czarów pojawia się jako wyzwanie, to znak, że być może sprzeniewierzyłeś się sobie ze strachu, czy zaprzeczasz swojemu obecnemu położeniu. Czy raczej nie doceniłeś siebie, zamiast poprosić o to, czego naprawdę potrzebujesz? Czy porzuciłeś swoje marzenia na rzecz czegoś innego, gdyż obawiałeś się opuszczenia? Mądra kobieta z Krainy Czarów subtelnie ci przypomina, że jesteś ważny. Domagaj się dobra i nigdy nie zadowalaj się czymś gorszym. Bądź nieustraszony. Na co ci kolejne rozczarowania, kiedy wspaniałe przygody i szanse tylko na ciebie czekają.
Także bądźcie, kochani, wierni sobie w tym miesiącu. E, nawet, bo czasami tak jest, że poświęcamy siebie dla związku, dla świętego spokoju. Tutaj mądra kobieta z Krainy Czarów mówi, żeby tego nie robić. Żeby zadbać o siebie i być uczciwym względem siebie. Wyjmiemy sobie jeszcze kartę opiekuńczą dla Was na ten miesiąc. Osiągnięcia. Goń za swymi marzeniami. Będziesz zaskoczony, dokąd cię zaprowadzą. A mówiłam, że macie się nie bać marzyć. Super karta dla Was. I wyciągniemy sobie jeszcze afirmację ze słów dla duszy. Jestem istotą kreatywną, jestem twórcza, wyrażam siebie z łatwością, pasją i entuzjazmem. Także ja ze swej strony życzę Wam, kochani, cudownego lipca. Wybierzcie się gdzieś, odpocznijcie. Um, pozwólcie sobie na ten odpoczynek, ale też odpuśćcie sobie emocjonalnie, bo mam wrażenie, że jakoś bardzo surowi jesteście dla siebie, a może niekoniecznie tak powinno to być. Trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia. Pa, pa.